Dzień dobry Państwu, witam w Polityko T V, gdzie spotykamy się z panem Wojciechem Konończukiem z Ośrodka Studiów Wschodnich, a tematem naszego spotkania jest Białoruś i sytuacja na Białorusi po ostatnich wyborach, które ponownie wygrał pan dotychczasowy prezydent. Panie Wojciechu, co się dzieje na Białorusi? Bo ta sytuacja, która ma teraz miejsce, powtarza się co wybory. Oprócz pierwszych wyborów w latach dziewięćdziesiątych, które Łukaszenkę do władzy wypchnęły, wtedy nie było żadnych protestów, ale wszystkie kolejne wybory kończą się protestami, pacyfikacją fizyczną tych, tych, tych protestów. Czy tym razem mamy do czynienia z czymś innym, czy znów będzie powtórka z rozrywki?
Dzień dobry. Może bym powiedział tak, że to, co się dzieje od kilkunastu już dni, jest jednak zupełnie nie, nietypowe. Pan ma rację, że wcześniej również obserwowaliśmy protesty powyborcze. Tutaj najbardziej burzliwe były w dwa tysiące dziesiątym roku, po grudniowych wyborach. One zostały bardzo szybko spacyfikowane. Ale też skala tych protestów, liczebność tych protestów była nieporównywalnie mniejsza niż to ma miejsce od dziewiątego sierpnia, czyli od, od, od dnia, kiedy zakończyło się głosowanie na Białorusi. W dwa tysiące piętnastym roku, po tych ostatnich czy przedostatnich już teraz wyborach prezydenckich, demonstracji właściwie nie było, co też wynikało z tego, że to był bardzo specyficzny moment. Mieliśmy wojnę na Ukrainie, na wschodzie, agresję rosyjską. Propaganda białoruska bardzo skutecznie tym grała, strasząc społeczeństwo, że czy byście chcieli, taki był sygnał, aby to powtórzyło się na, na Białorusi. Więc dwa tysiące piętnasty rok był pod tym względem nietypowy, bo tego typu protestów nie było. Natomiast od, od dziewiątego sierpnia tegoż czegoż roku mamy rzecz zupełnie niebywałą, dlatego że protesty to nie jest tylko stolica, to nie jest tylko Mińsk, to jest właściwie cały kraj, to wszystkie mniejsze i większe miejscowości. Więc to jest najpoważniejsze wyzwanie, z jakim Aleksandr Łukaszenka musi się liczyć od czasu, kiedy objął władzę dwadzieścia sześć lat temu. Jest to, jest to rzeczywiście bardzo poważny kryzys polityczny.
Co istotne, w, chyba do tej pory wieś, robotnicy popierali go, stawali okoniem w stosunku do protestujących, a teraz się dołączyli do tych protestów. Było, było wystąpienie Łukaszenki w jednej z fabryk, w której miał ogromne poparcie zawsze i został wygwizdany i musiał uciekać ze sceny. To się chyba nie zdarzyło do tej pory wcześniej.
Dokładnie. Mamy, to jest kolejny nowy, bardzo ciekawy element w tych protestach, mianowicie to, że do nich dołączyli robotnicy. Robotnicy wielkich przedsiębiorstw państwowych. Tutaj trzeba pamiętać, uwaga na marginesie, że gospodarka białoruska jest nietypowa wśród innych gospodarek europejskich, dlatego że tam cały czas dominuje państwo. Około siedemdziesiąt nawet procentowy udział państwa w całości, w całości gospodarki. Robotnicy byli zawsze takim jednym z filarów władzy Łukaszenki. Doceniani przez niego, zwykle go popierający i zwykle na niego głosujący. Tymczasem okazało się, że robotnicy do tych, do tych protestów nie tylko dołączyli, ale też w części przedsiębiorstw państwowych Też w tych największych ogłoszono strajki. I to było, to było uderzenie, cios w stronę Łukaszenki, którego on zupełnie nie oczekiwał. Co więcej, on pojechał do, do jednej z takich fabryk w Mińsku w ostatni poniedziałek. I tam mimo tego, że na spotkanie z nim wyselekcjonowano robotników, było, było kilkaset osób, to on usłyszał od tego tłumu okrzyki, które mówiły odejdź. Więc był zupełnie zdez- zdezorientowany, nie wiedział, jak zareagować. Więc te, te strajki są niewątpliwie bardzo, bardzo ważnym elementem na mapie tego, co tam się dzieje.
Dlaczego to się dzieje? Bo w, z informacji, jakie, jakie mam z, z Białorusi, wynika, że państwo całkiem nieźle funkcjonuje jak na, jak na, jak na dyktaturę. Ludzie nie chodzą głodni, zapewniona jest praca, odnawiane są zabytki, włożono ogromne pieniądze w to, w to, żeby odbudować de facto Białoruś. No to wygląda, że tam wszystko było okej, oprócz tego, że pan Łukaszenka potrafił zabić swoich przeciwników politycznych. Ale dlaczego akurat w, w, w tej chwili nastąp, nastąpił taki wybuch niechęci do niego?
To jest ważne pytanie, ale odpowiedź na nie musi być złożona. Nie ma jednej odpowiedzi. Myślę, że to jest kompleks przyczyn. Ciekawe jest to, że takim bezpośrednim detonatorem tych nastrojów społecznych, które mamy, było, był, był koronawirus właśnie. To, że władze białoruskie od samego początku zlekceważyły zagrożenie, zbagatelizowały je. Aleksandr Łukaszenka zamienił się w ministra zdrowia i mówił, że koronawirusa najlepiej jest zwalczyć, chodząc do, do sauny i pijąc, i pijąc wódkę. Więc społeczeństwo poczuło, że coś takiego najbardziej newralgicznego dla każdego człowieka, czyli zdrowie, jest zagrożone, w tym jest zagrożone przez, przez władze, prawda, które swoją reakcją doprowadziły do tego, że na Białorusi mamy jeden z największych ilości zachorowań per capita w ogóle w Europie. Więc to, to był detonator. Natomiast kompleks przyczyn był złożony. To jest też kryzys gospodarczy, który zaczął się w tym kraju wcześniej, przed koronawirusem, koronawirusem jeszcze. Tutaj trzeba pamiętać, że rzeczywiście Łukaszenka przez sporą część swoich rządów był autentycznie popularny. Mówiliśmy o robotnikach jako jednym z podstaw jego, jego, jego rządów. On utrzymał pewną stabilność socjalną, dobrze działała medycyna, była, nie było, prawie nie było bezrobocia, była praca i była płaca. Mimo tego, że płace były relatywnie, relatywnie niewysokie. Więc na, na tle innych państw postsowieckich, na przykład Ukrainy, gdzie jednak państwo tej stabilności socjalnej tak, tak, w takim, w takim stopniu jak na Białorusi nie zapewniało, można powiedzieć, że model białoruski był, patrzono nań z pewnym, z pewnym podziwiem, podziwem. Tyle, że to się zaczęło kończyć już kilka lat temu. Od kilku lat białoruska gospodarka jest w stagnacji.
I, i jak gdyby ta wcześniejsza, ten wcześniejszy dobrobyt, jeśli tak można powiedzieć, pewien warunkowy dobrobyt, przestał mieć miejsce. Jeszcze jeden ważny element to jest to, że tam dorosło nowe pokolenie, które niekoniecznie pamięta, co władze zrobiły dziesięć lat temu z protestami powyborczymi. To są ludzie, którzy mają w kieszeni smartfony. Internet nie jest już dobrem luksusowym, jak to miało miejsce dziesięć lat temu. Mamy zupełnie nowe media. To nie jest tak, że media państwowe wpływają i kształtują poglądy Białorusinów. No i jest tu kluczowa sprawa, która też odgrywa ważną rolę w informowaniu Białorusinów o tym, co się dzieje. To jest mianowicie Telegram. To jest taka sieć społecznościowa, która w Polsce jest prawie, może nie prawie, mało znana, mało używana, natomiast jest bardzo popularna w państwach Europy Wschodniej. Założycielem Telegramu jest rosyjski informatyk, bardzo popularny również na Bliskim Wschodzie i w Afryce. No i się okazało, że Telegram, masowo używany przez Białorusinów właśnie w tych swoich smartfonach, które, które, które są już bardzo, bardzo masowe, stał się takim, takim medium, które bardzo szybko informowało o tym, co się dzieje jeszcze w okresie przedwyborczym. No i też kiedy doszło do tej pierwszej pacyfikacji tych protestów powyborczych w ostatnich dniach, to Białorusini o tym, że OMON, czyli specjalne oddziały milicji białoruskiej, na masową skalę zaczęły używać przemocy, to społeczeństwo po kilku godzin o, tych, o tym wiedziało, prawda? Każdy też nosi dzisiaj w kieszeni kamerę w swoim telefonie, więc pojawiały się setki filmików, nagrań, zdjęć, więc to, że te protesty zaczęły się wzmagać, a nie słabły po pierwszych kilku dniach, to był też efekt serii błędów popełnionych przez reżim Łukaszenki. Znaczy ta ska- wielka skala, na wielką skalę użyta przemoc, która spowodowała pewien szok w społeczeństwie białoruskim. No dość powiedzieć, że tylko w ciągu pierwszych trzech dni do aresztów trafiło siedem tysięcy osób, kilkaset zostało rannych, natomiast trzy osoby zginęły, jedna w Mińsku, jedna w Brześciu, jedna w, w Homlu, z drugie największe miasto na Białorusi, na wschodzie kraju. Więc to też pokazuje, że protesty to, był nie tylko, to była nie tylko stolica, ale one były bardzo, bardzo rozrzucone po całym kraju.
Ale protestów nie wywołał przed wyborami to, że na przykład zostali aresztowani główni kontrkandydaci Łukaszenki. Na to społeczeństwo białoruskie jakoś nie zareagowało w żaden sposób? Czy to już wcześniej się wzbierała ta fala? Przypomnijmy, że e, słynny youtuber białoruski został aresztowany, jak tylko zgłosił, e, zgłosił swoją kandydaturę. E, Kolejny kandydat, e, kiedy tylko zgłosił kandydaturę, od razu zatrzymano go za malwersacje finansowe, znajdując w jego biurze grube zwitki banknotów. Dość, dość, dość sztucznie wyglądało, ale jednak zostali zatrzymani. Nikt nie reagował na to.
Tak, oni zostali zatrzymani. My mieliśmy symptomy ożywienia tego społeczeństwa. Też trzeba pamiętać, że jest taki stereotyp na temat społeczeństwa białoruskiego, że ono jest apatyczne, bierne, pasywne, niechętne do tego, żeby na większą skalę walczyć o swoje prawa. I tu się okazało, że od wiosny my zaczęliśmy obserwować bardzo rosnące ożywienie tego społeczeństwa. Do komitetów wyborczych kandydatów, którzy zbierali podpisy poparcia. Prawo białoruskie mówi, że trzeba ich mieć sto tysięcy, czyli tyle samo co w Polsce, ale pamiętajmy, że Białoruś jest krajem czterokrotnie mniejszym od Polski, jeśli chodzi o liczbę mieszkańców. Więc mieliśmy dosłownie kilometrowe kolejki w białoruskich miastach, w szczególności w Mińsku, do komitetów poparcia, aby złożyć podpis. Potem, kiedy władze nie zarejestrowały, a potem aresztowały czy zatrzymały Cichanowskiego, tego blogera, o którym pan wspomniał, Siergiej Cichanowski, który od, od, od roku rozkręcił bardzo skutecznie swój kanał na YouTubie. On jeździł po kraju, nagrywał krótkie relacje ze zwykłymi Białorusinami, którzy właśnie poka- one świetnie pokazywały, że to wcześniejsze pojęcie na temat Białorusi jak, jako państwa pewnej stabilności socjalnej już nie istnieje, że ono się skończyło. On też przyczynił się do tego, że, żeby te nastroje społeczne ożywić. Pamiętajmy też, że Białoruś przez ostatnie ponad dwie dekady jest krajem bez polityki. Nie mamy partii opozycyjnych w parlamencie. Mamy de facto jednego polityka, którym jest Aleksandr Łukaszenka. Więc odpowiadając na pana pytanie, kiedy, kiedy bloger Cichanowski został wsadzony do aresztu, były protesty związane z tym. Na ulicę Mińska wyszło kilka tysięcy osób. Podobnie, podobne były reakcje, kiedy Wiktor Babaryka, to jest kolejna bardzo ciekawa postać, były bankier, szef jednego z największych banków do niedawna białoruskich, który zgłosił swój akces do wyborów, zebrał ponad czterysta tysięcy podpisów, czyli w skali białoruskiej zupełnie rzecz niebywała, i on też nie został zarejestrowany. Czyli władze go, władze go pod, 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 pod różnymi pozorami, pretekstami wsadziły do aresztu, gdzie siedzi już prawie trzy miesiące, czy ponad trzy miesiące, a jednocześnie mimo tego, że zebrał tak wiele głosów, nie został zarejestrowany. I również po tym, kiedy trafił do aresztu, jego, jego zwolennicy wyszli na ulicę. Kolejnym, kończąc ten wątek, takim elementem, który mówił nam o tym, jak bardzo ożywione jest to społeczeństwo, były wiece Swiatłany Cichanowskiej. Ona jest małżonką tegoż blogera, o którym mówiliśmy wcześniej, która zupełnie nieoczekiwanie trafiła do wielkiej polityki. W tym sensie, że ona wcześniej była gospodynią domową, zajmowała się wychowaniem dwójki dzieci, wcześniej pracowała jako, jako nauczycielka języka angielskiego, więc osoba bardzo daleka od polityki, która zgłosiła swój akces do wyborów po tym, kiedy władze nie zarejestrowały jej męża. I się okazało, że ta osoba sobie świetnie radzi, że na jej wiece przedwyborcze przychodzą tysiące, tysiące ludzi i ona takim swoim tournée po, po Białorusi też przed wyborami właśnie ożywiła, czy przyczyniła się do ożywienia tego społeczeństwa.
A czy zaraz po wyborach wyjechała z kraju, co wyglądało dość no, niepoważnie, bo nie zostawia się ludzi samych, jeśli jest się liderem.
Tak, też trzeba pamiętać, że, że Cichanouska prawdopodobnie te wybory wygrała. Tu możemy, nie mamy tylko pewności, czy potrzebna byłaby druga runda, czy druga runda byłaby niepotrzebna. Ona nie tyle wyjechała, co została zmuszona do wyjazdu.
Trzeba pamiętać, że jej dzieci już wcześniej trafiły za granicę z, z babcią, że jej mąż siedzi od, od kilku tygodni w, w areszcie i, i prawdopodobnie jeśli okaże się, że Łukaszenka się utrzyma przy władzy, szybko z tego aresztu czy też więzienia potem nie wyjdzie. Więc ona, on, z nią przeprowadzono kilkugodzinną rozmowę w siedzibie Centralnego, Centralnej Komisji Wyborczej Białoruskiej, gdzie padły, padły groźby, no i ona de facto została zmuszona do, do wyjazdu. Ale też trzeba pamiętać, że patrząc na reakcje społeczne Białorusinów na to, niewiele osób miało do niej o to pretensje. Ona i tak zrobiła więcej niż od niej oczekiwano. To, to nie zmienia faktu, że te protesty, które trwają już, już ponad dziesięć dni, one nie mają silnego przywództwa politycznego i to jest coś, co je, co je na pewno osłabia. Powstał, powstał e, wprawdzie komitet koordynacyjny składający się z kilkudziesięciu osób, który, który ma, ma być takim ciałem, który, które będzie w założeniu przynajmniej sprawować władzę w okresie przejściowym i jakoś próbować tymi strajkami i, i protestami kierować. Natomiast no, póki co to, to ta Rada Koordynacyjna nie pokazała, nie pokazała pełni efektywności swojej.
Nie ma na razie lidera w zmian na Białorusi.
Nie ma takiej jednej osoby, o której moglibyśmy powiedzieć, że jest liderem. Jest to Cichanouska, która jest za granicą. Do pewnego stopnia jest to też Maria Kalesnikawa. To jest szefowa sztabu wyborczego tegoż bankiera Wiktora Babaryki, który nie został zarejestrowany, która potem dołączyła do sztabu Cichanowskiej, razem z nią jeździła po kraju, mobilizując, mobilizując społeczeństwo. To jest osoba o dużej charyzmie, trzydziestosiedmiolatka, muzyk, flecistka z wykształcenia, osoba, która jest już bardzo rozpoznawalna w społeczeństwie białoruskim.
Jaka jest szansa, że Łukaszenka odda władzę?
To jest kolejne kluczowe pytanie. Myślę, że on tego bardzo nie chce robić, zrobić. On nie wykazuje jakiejkolwiek woli do, do dialogu ze społeczeństwem. Nie ma w ogóle mowy o tym, że pójść na ustępstwa. Od wczoraj przynajmniej widzimy też, że on próbuje przejść do kontrofensywy. O ile skala protestów była dla niego zaskoczeniem, on się do nich przygotowywał i cały aparat władzy. Było wiadomo, że te protesty wybuchną, że, że trzeba będzie na nie reagować w sposób siłowy. On też, co jest zresztą wiele mówiące, nie tyle przed wyborami organizował wiece wyborcze ze swoimi zwolennikami, co jeździł po kilku jednostkach wojskowych w kraju, mobilizując tych żołnierzy do tego, że jak trzeba będzie walczyć z Majdanem, to to będzie wasze, wasze zadanie. Więc to, że, to, że reżim użył przemocy, było, było jak najbardziej oczekiwane. No i teraz pytanie, wracając do pana pytania o to, co, co dalej z Łukaszenką. Ja myślę, że wszystko zależy od determinacji Białorusinów. Znaczy w tym momencie mamy dwa takie główne scenariusze bazowe. To znaczy pierwszy, protesty, dynamika protestów będzie słabła, mimo tego, że to społeczeństwo cały czas jest mocno zbuntowane. Myślę, że to społeczeństwo już nigdy nie będzie takie, jak było wcześniej. Znaczy te ostatnie ponad dziesięć dni jednak bardzo to społeczeństwo zmieniły.
Natomiast Łukaszenka nie stracił kontroli nad sektorem siłowym, który był bardzo, był, jest bardzo ważnym, ważną podstawą jego władzy. No i też, co jest kluczowe zawsze przy tego typu wydarzeniach, czyli masowych ruchach społecznych, które być może już możemy nazywać rewolucją, to jest brak większych pęknięć w elicie władzy. Tego nie obserwujemy na Białorusi. Tutaj się udaje, udaje się Łukaszence utrzymać spoistość obozu władzy. Więc gdyby się okazało, gdyby się okazało, że, że jemu się e, udaje, tą, udaje się to przeczekać, te protesty zaczną gasnąć, no to myślę, że myślę, że on się on rzeczywiście będzie w stanie dalej rządzić tym krajem, chociaż to będzie bardzo trudne, bo duża część Białorusinów, jak mówiłem, wypowiedziała mu posłuszeństwo i to społeczeństwo się, te, te dni po prostu zmieniły, zmieniły społeczeństwo. Drugi scenariusz bazowy byłby taki, że jednak te protesty cały czas będą trwały. Tutaj może się, się okazać, że determinacja Białorusinów pozostaje cały czas bardzo silna. Myślę, że takim sprawdzianem będzie najbliższy weekend. Zobaczymy, ile osób wyjdzie na ulicę w sobotę, w niedzielę w Mińsku i w innych dużych miastach. Trzeba pamiętać, że demonstracja ostatni, w ostatnią niedzielę opozycji białoruskiej to była największa demonstracja we współczesnej historii Białorusi. Ponad sto tysięcy, sto kilkadziesiąt tysięcy są różne szacunki ludzi na, na ulicach miasta Mińska i, i kilkaset tysięcy w całym kraju. Więc jeśli się okaże, że protesty trwają, weekend, jak mówiłem, będzie takim momentem sprawdzającym. No i kluczowa sprawa, co ze strajkami w przedsiębiorstwach. Widać, że ich dynamika zaczęła spadać, natomiast no jeszcze, jeszcze są zakłady, gdzie, gdzie komitety strajkowe, e, gdzie komitety strajkowe się zorganizowały. Mamy między innymi dla dwudziestu dwóch przedsiębiorstw w Grodnie taki jeden wspólny komitet strajkowy i kilka innych przedsiębiorstw w Mińsku i pod Mińskiem również, również strajkuje, chociaż to nie jest strajk, który by doprowadził do wstrzymania produkcji w większości zakładów, o tym trzeba pamiętać. Więc podsumowując, dwa główne, dwa główne scenariusze bym widział na dzisiaj.
Tam z pracy odeszli pracownicy telewizji państwowej i musieli Rosjan ściągać ludzie Łukaszenki.
Tak, to jest też kolejny, kolejny ciekawy element, że kilka dni temu doszło do strajku w telewizji państwowej, czy jednym z filarów władzy reżimu. Trzeba pamiętać, że telewizja publiczna to jest właściwie propaganda, prawda? Która zawsze była takim, takim ważnym instrumentem Łukaszenki.
Ale świetnie, świetnie zrobiona, bo ja widziałem telewizję, telewizję państwową białoruską i to naprawdę wysokiej jakości przekaz jest.
Mają tam profesjonalistów, to prawda, w telewizji białoruskiej. Ten strajk się zaczął, zaczęło strajkować kilkuset, kilkuset dziennikarzy, dołączyło do nich też radio publiczne, państwowe i początkowo również Agencja Państwowa Informacyjna. Natomiast wygląda na to, że władze ze strajkiem w telewizji państwowej sobie zaczęły radzić. Pojawiły się rzeczywiście informacje o tym, że bardzo szybko udało się sprowadzić dziennikarzy z Rosji.
operatorów kamer również, bo strajk też dotyczył operatorów kamer. I w poniedziałek rzeczywiście doszło do czegoś, co wcześniej się nigdy nie, nie, czego nigdy nie obserwowaliśmy na Białorusi, mianowicie, że, że telewizja białoruska na czas jakiś zamilkła, przestała nadawać program, była włączona muzyka, nie, nie było przez jakiś czas wiadomości, a potem jak wróciły, to były widać, że było mniej, mniej tam materiałów, bardziej też jakieś archiwalne rzeczy pokazywali. Więc na tym etapie wydaje się jednak, że ten strajk w telewizji został opanowany.
Okej, wspomniał pan o Rosji. Jaka jest rola Rosji w całym tym zamieszaniu? Bo przed wyborami Łukaszenka twierdził, że zatrzymał Wagnerowców, czyli takie oddziały specjalne rosyjskie na terenie Białorusi. Skąd się tam wzięli i dlaczego?
To może tak, zaczynając od Wagnerowców. Nie, kilka dni przed wyborami władze ogłosiły, że w jednym z sanatoriów pod Mińskiem zatrzymano grupę trzydziestu dwóch osób, którzy byli członkami takiej prywatnej firmy wojskowej Wagner rosyjskiej. I władze zaczęły twierdzić, że oni zostali wysłani po to, żeby destabilizować sytuację na Białorusi w związku z wyborami. I to jest bardzo ciekawe, dlatego że, dlatego że oni najpierw zatrzymali się w, w popularnym hotelu w centrum Mińska, potem z jakiegoś powodu przenieśli się do tegoż sanatorium pod Mińskiem, poruszali się w zorganizowanej grupie, mieli na sobie uniformy wojskowe. Przy tym sanatorium, w którym się zatrzymali, należy do związków zawodowych oficjalnych białoruskich, na, na czele których stoi szef sztabu wyborczego Łukaszenki. Więc bym, bym powiedział, że wszelkie zasady konspiracji, jakie tylko sobie można wyobrazić, zostałyby złamane. Więc to już kazało nam sądzić, że, że narracja władz niekoniecznie musi być prawdziwa, czy po prostu jest nieprawdziwa. Zaczęły się oskarżenia nawet nie tyle Rosji, co jest ciekawe, nie tyle Kremla, tylko pewnych, jak to zaczął mówić reżim, pewnych środowisk w Rosji. Natomiast potem władze zaczęły zmieniać, zmieniać, trochę, zmieniać trochę narrację. Zaczęły mówić, że to może NATO wysłało tych Wagnerowców, a może to Ukraina, a może to Stany Zjednoczone. Więc widać, że w tej relacji Łukaszenka zaczął, zaczął kluczyć, a kilka dni temu e, okazało się, że on, że on Wagnerowców wydał Rosji. Więc myślę, że najbardziej prawdopodobne wyjaśnieniem tego, co się właściwie stało, to jest prowokacja służb białoruskich, którzy być może ściągnęli tych, tych, tych ludzi, żeby zrobić pewną, pe, pewną pokazówkę, mówiąc kolokwialnie, w sensie takim, żeby zastraszyć społeczeństwo, powiedzieć: zobaczcie, jak, jak będziecie po wyborach, jak będą, nie, będzie niespokojnie po wyborach, będą protesty, to może, może wkroczyć Rosja, już wysyła Wagnerowców i, i zrobić coś złego. To też był, to też był taki moment, kiedy, Rosja, kiedy Łukaszenka zaczął straszyć Rosją, nowy element w sytuacji przedwyborczej na Białorusi, właśnie kiedy pojawiła się też narracja na zasadzie Rosji jako pewnego zagrożenia.
To, że on wydał Wagnerowców, moim zdaniem pokazuje, że, że, cała, że, że całość była, była po prostu ustawiona przez, przez reżim. Być może oni rzeczywiście znajdowali się w, tranzytem, jechali przez Mińsk i, i mieli bilety do, do Stambułu, skąd mieli rzekomo lecieć do, do Afryki.
Dziś Łukaszenka twierdzi, że to Polska z kolei steruje protestami, że Polska czyha na dobro Białorusinów i chce przekroczyć granicę. Jak pan to skomentuje?
Ja, ja myślę, że Łukaszenka w tym momencie próbuje odwoływać się do rzekomego i nieistniejącego zagrożenia z zewnątrz, ze strony, ze strony Polski, Litwy, NATO, innych państw. Na tej liście które, państw, które rzekomo próbują interweniować na Białorusi, o których mówił Łukaszenka w ostatnich dniach, pojawiły się nie tylko Polska, Litwa, także Ukraina. Ukraina zresztą odwoła, wezwała na konsultację swojego ambasadora w Mińsku kilka dni temu. To było też odpowiedzią z jednej strony na oskarżenia Łukaszenki, a z drugiej strony na to, że on wydał Wagnerowców Rosji, mimo tego, że większość z nich to byli ludzie, którzy byli na liście ukraińskiej osób, które brały udział w walkach w Donbasie po stronie tak zwanych separatystów. Na tej liście Łukaszenki pojawia się również Holandia, pojawia się Wielka Brytania, pojawia się NATO. Więc widać, że on podjął pewną narrację, która ma w jego mniemaniu znowu straszyć społeczeństwo. On też mówił o przerzucie niektórych jednostek wojskowych z Witebska do Grodna, tak, czyli tej części Białorusi, która jest pomiędzy Litwą i, i, i Polską. Więc jest próba pewnego sztucznego wykro, wykro, wykreowania przez Łukaszenkę nieistniejącego zagrożenia ze strony państw Zachodu.
Ostatnie pytanie. Ewentualny upadek reżimu na Białorusi, jakie może mieć skutki dla otoczenia i dla samego państwa białoruskiego?
Nie wiem, czy to w tym momencie byłby naj, naj, główny scenariusz, na którym postawił, że Łukaszenka szybko upadnie, chociaż tak jak powiedziałem, tutaj muszę postawić zastrzeżenie, że wszystko będzie zależało od tego, ile osób będzie na te protesty wychodziło w kolejnych dniach, jak, jak, jak duża pozostanie determinacja, determinacja Białorusinów, społeczeństwa białoruskiego. Ważna jest też rola Rosji. Na, na to pytanie pańskie poprzednio nie odpowiedziałem, o, o rolę Rosji. Rosja się przez pierwsze dni tych protestów bardzo bacznie przyglądała te, temu, co się dzieje na, na Białorusi, nie wysyłając żadnych sygnałów, mimo tego, że Putin dosłownie dzień po wyborach uznał, uznał że Łukaszenka został, został demokratycznie wybranym prezydentem. Natomiast, natomiast Łukaszenka kilka dni temu zwrócił się, czy próbował takie sygnały wysyłać, że zwraca się o pomoc wręcz wojskową do Rosji. Myślę, że w interesie Rosji jest utrzymanie Łukaszenki u władzy. Trzeba pamiętać, że mimo różnych starć, problemów między Mińskiem a Moskwą w ostatnich latach, to jednak Łukaszenka odpowiada za stworzenie, za stworzenie sytuacji, kiedy Białoruś, czy umocnienie sytuacji, kiedy Białoruś jest państwem w wielu sferach uzależnionym od Rosji, gospodarczo, energetycznie, w sferze wojskowej, w sferze bezpieczeństwa, silne wpływy rosyjskie w nomenklaturze białoruskiej. Więc moim zdaniem Łukaszenka, osłabiony Łukaszenka, który utrzymuje się przy władzy, a który zarazem jest, ma zamrożone znowu relacje z Zachodem. Wszystko na to wskazuje, że jeśli on się utrzyma przy władzy, tak właśnie będzie, że, że dojdzie do kolejnego kryzysu w relacjach białorusko-zachodnich. To jest idealny partner dla Rosji. Idealny w tym sensie, że on będzie znacznie mniej odporny na e, naciski rosyjskie w sprawie kolejnej fazy integracji, do czego Rosjanie bardzo widocznie w ostatnich latach, latach dążą. Więc jeśli on się utrzyma przy władzy, to moim zdaniem to będzie najgorszy scenariusz dla, dla Białorusi, bo to wpycha Łukaszenkę jeszcze mocniej w objęcia Putina, dla Polski, dla Europy. Ale tak jak powiedziałem, nie stawiam jeszcze kropki nad i, sprawa jest otwarta.
Jasne. Poczekajmy w takim razie jeszcze może parę tygodni, miesięcy i wtedy zobaczymy, co tam się wydarzy.
Tak, ja myślę, że to nawet, nawet wręcz najbliższe dni będą tutaj, będą tutaj kluczowe. Jak, jak powiedziałem, nawet gdyby się okazało, że on się u władzy utrzyma, to, to jednak ten bunt społeczny, bo, bo, bo tak to należy nazywać, to jest dla niego wielkie wyzwanie. I teraz pytanie, jak rządzić takim społeczeństwem, które, którego duża część jest po prostu zbuntowana wobec niego. Więc y, ja bym się nie spodziewał przy założeniu, że on się przy władzy utrzyma, że dojdzie do jakiejś liberalizacji, czy pójścia na, na, na spełnienie pewnych oczekiwań ze strony protestujących. Raczej bym się spodziewał jeszcze kolejnej nadbudowy państwa policyjnego i zwiększenia represji. On wprawdzie próbuje rozładowywać emocje, mówiąc, że on zamierza przeprowadzić reformę konstytucyjną, która przekaże część jego prerogatyw, a Białoruś jest dzisiaj, pamiętajmy, republiką prezydencką, przekaże część jego prerogatyw parlamentowi, ale to jest moim zdaniem wyłącznie gra na czas. Tam nie będzie żadnej, żadnej realnej transformacji władzy. Tam nie będzie żadnego realnego przekazania władzy parlamentowi. Więc w tym momencie Łukaszenka nie pokazuje, nie wykazuje żadnej, żadne, żadnego dobrego gestu czy woli kompromisu. On gra na czas, licząc na to, że te protesty samoistnie zaczną wygasać i on przejmie finalnie inicjatywę.
Pozostanie nam czekać w takim razie, co się wydarzy dalej. Państwa, moim gościem był Wojciech Konończuk z Ośrodka Studiów Wschodnich. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo również.